Siemka wszystkim, jestem Królik, a to jest gameplay z gry Demon's Crusade przed wami. Chciałem wam dzisiaj pokazać mniej więcej, jak wygląda ta produkcja. I właśnie może sobie zaatakujemy jednego z bossów. Jak widzicie, jest to produkcja praktycznie identyczna do tej, którą recenzowałem yy, miesiąc temu, mianowicie Bleach Online. Z tą różnicą, że można tu skipować walki za darmo. O, przegraliśmy. Hmm. I powtórzyła się walka, no trudno. No jak widzicie, jest ten sam gatunek gry, mimo że nie wiem, czy ktoś nazwał już ten gatunek, czy nie. Ale już widzę, to trzecia czy czwarta produkcja, która polega na tym samym, tak prawdę mówiąc. Lore. Oj, widzicie, nagrody. Wow, dostanę jakąś wróż... maga jakiegoś. Hmm. Tutaj. Relic Hunt. Okej. Tutaj też nic, ale za to tutaj coś możemy jeszcze odebrać. Dobrze. Co tutaj możemy za questa wykonać? Relict Hunt. Hmm. Szczerze mówiąc, nie wiem jeszcze, jak to działa. O. Ale fajne. Dobra. <laughs> O. Coś będę mieć, czy nic nie będę mieć? Jak widzicie, zapełniają się te na dole lampy Gina, że tak to nazwę. I cały czas płacę za każdy ruch, ale za to zapełniają się te paski. O, i otrzymałem tutaj jeden z reliktów. O, proszę bardzo. Hmm. Activate the Miracle, że tak powiem ładnie. Update. To atakuje tyle, to atakuje tyle, to atakuje za to.
Hmm. Widzę, że nie mam tego jeszcze. Dobra, mniejsza z tym. Quest wykonałem, to się liczy. Hmm. I możemy go wykonać i tutaj sobie trochę expa zabrać. Wykonajmy sobie tego questa. Complete. O, tutaj proszę. Hmm, teraz może na przykład to wykonamy. Tak prawdę mówiąc nie mam nic ciekawego, ponieważ y, same poboczne questy mi zostały i to nie jest zbyt <laughs> ciekawe, prawdę mówiąc, ale myślę, że jeśli ktoś chce zobaczyć, jak ta produkcja wygląda, to może go nawet zaciekawić w miarę. Y, Forest. Aha, to jest challenge. Tutaj trzeba dwanaście grup mobów zabić, pokonać. Będzie bardziej humanitarne słowo, humanitarne. No jak widzicie, walka odbywa się w sposób y, symulacyjny, jak ja to mówię, i nie mamy żadnego wpływu na to, że jeśli przegraliśmy w walce, to za drugim razem na pewno i nie wygramy, ponieważ walki w taki sam sposób się odbywają za każdym razem. Więc nic nie zależy od szczęścia, tylko wszystko zależy od tego, jak silną mamy drużynę. Skipniemy, no i wygraliśmy. Dostajemy jakiegoś buga. Może sobie go rozpakujemy. I dostałem coś. Mm, tutaj fajną rzeczą jest także to, że nie wymieniamy jakby ekwipunku, tylko po prostu ulepszamy go. Na przykład sobie tutaj. Na przykład, żeby ulepszyć ten miecz, potrzebuję takich tutaj przedmiotów. No, na żadne nie mam. Potrzebuję tutaj tego Oblivion Slate, żeby rozwinąć do niebieskiego poziomu te spodnie. Ale na razie nie mam tych kamieni. A trochę zenchantujemy przy okazji. Tutaj pierścień, tutaj rękawiczki i pasek. I mamy elegancko. Możemy biegnąć dalej. Nie wiem, dlaczego to mi tutaj wyskoczyło. Siódmy. Ale jeszcze do tego dojdziemy. Tak mi się wydaje, że potrzebna by była muzyka do tego gameplaya, ponieważ y, słuchanie mojego głosu chyba nie jest zbyt interesujące. Ale returniemy sobie. Kiedy indziej sobie to dokończę.
To pack. Update your rank. Nie mogę ulepszyć, ponieważ mam za mało fame'u. A fame zdobywamy przez walki na arenie. O, dostałem coś. Na przykład zaatakujmy sobie jakiegoś przeciwnika, gracza to znaczy. Z tego co widzę chyba, chyba wygramy, ale nie chcę. Chociaż ten jego gościu jeden jest całkiem twardy. Skipniemy, zobaczymy. A wygrałem. I zdobyłem znowu fame, mam czterdzieści trzy fame'u. Potrzebuję sto, żeby ym, ulepszyć swoją rangę do strażnika dwa. Ponieważ mam strażnika jeden. Strażnik to jest druga, zaraz po chyba nowicjuszu, czy... O, przegrałem. Ale i tak dostałem fame. Dobrze. Oczywiście proponuje mi, żebym ulepszył swoje przedmioty. Dzięki temu może będę miał więcej szans następnym razem. Ok, ulepszyłem sobie. Mam osiemnaście i pół tysiąca team poweru, czyli jak się nie trudno domyślić, mocy drużyny. Tutaj akceptujemy coś. Complete. O, rajdy sobie na przykład zrobimy. Rajdy są fajne. Raid any instance. To sobie zrobimy tak. Ciekawe, co mi zaproponuje, ponieważ y, gra praktycznie sama robi różne rzeczy. No może być i raid, click here, i git, i quest chyba wykonany, tak. Pójdziemy pierw sobie do tego. Później sobie otworzymy to. Complete. O. I pójdziemy sobie do Pandory. Księżniczki Pandory, z tego co się orientuję. Co tutaj trzeba wykonać? To jest najzwyklejszy, najzwyklejsza misja yy, fabularna. Tak prawdę mówiąc, fabuła nie powala, ale jeśli ktoś lubi takie rzeczy, lubi się w, yy, jakby wczytywać w te fabuły, to jest co czytać, że tak powiem. No i tak, tak wyglądają walki fabularne. No. To samo, tylko że, że jakieś są tam te cutscenki i coś tam się dzieje. Skipniemy, po co mamy oglądać walkę. I to pewnie ostatnia fala, że tak to nazwę, podczas tej misji.
I znowu wygraliśmy. No tutaj nie będziemy spoilerować, czy spoilować, jak to się tam mówi prawidłowo. Hmm. Do Galina musimy iść. O, Galin to dobry człowiek. On nam dawał będzie questy, widzę już. Ponieważ przed chwilą go uratowaliśmy, to wykonamy dla niego misję. Podobny y, do E R K z StarCrafta dwójki. Te robociki. Musiałem sobie przypomnieć, jak się nazywają te roboty. E R K, dobrze powiedziałem. Jeśli ktoś ma V I P a pięć, to może od razu skipować, jak widzicie tutaj. Ale ja nie mam żadnego V I P a i muszę czekać. Dobrze. Na V I P jeden można przyspieszyć czterokrotnie walkę. Fajna sprawa. W ogóle, co to jest tutaj? Moja popularność. Wow, nawet nie wiedziałem, że coś takiego istnieje, szczerze mówiąc. Bo dopiero teraz mi się niedawno to pojawiło. O, to też jest fajna sprawa. Za te punkty możemy kupować różne rzeczy. Take. Take. Ale jak się domyślacie, jest to drogi biznes. Hmm. Co by tu jeszcze pokazać? Dobrze, nie mam tyle fejmu. Group Power do dwudziestu tysięcy. A spróbujemy jeszcze raz tego goblina, co na początku filmiku próbowałem. Tak w ogóle dziękuję, że tyle osób obejrzało mój gameplay z yy, Wakfu. Bo aż się zdziwiłem, naprawdę. Ponad półtorej tysiąca jak na mój kanał. Oczywiście nie mówię o kanale M M O R P G, to znaczy M M O Centrum, ponieważ tam jest zawsze praktycznie parę tysięcy. Ale u mnie bardzo dziękuję. Dobrze, nic z tego nie będzie. Zagadałem się i w ogóle drugi raz walkę odpaliłem. Nawet nie zauważyłem. Hmm, Enchant any gear. Nie mogę, ponieważ mam wszędzie na full. Hmm. Dobrze. Mniejsza z wami. Hmm, cztery gemy. First stop pack.
Dobra. A to, to jest... To jest główny quest, więc chyba jego wykonamy, bo widzę, że nic więcej nie możemy zrobić. Hmm, znowu takie same praktycznie mobki. No i widzicie, tak sobie walczymy cały czas. Zobaczymy, jak tam czas. O, osiem sekund, nawet mi się zrymowało. osiem sekund do końca jakby filmiku. Więc muszę się z wami pożegnać już. Dzięki za obejrzenie, jeśli ktoś wytrzymał do tego momentu. No i zapraszam was na m m o r p g kropka net kropka p l po więcej materiałów z gier M M O. No i na razie.